Jestem byłym amerykańskim komandosem. Obecnie pracuję dla agencji pod dowództwem pułkownika. Brałem udział w takich operacjach jak Pustynna Burza, czy też otwarcie supermarketu w Drezdenku Dolnym. Nazywam się Zdzisław Makbrajant. Kryptonim Zaskroniec! Siedziałem jak zwykle w kwaterze głównej, a whisky dobijała dna. Klasycznie jak co rano oglądałem jedyny kanał, jaki odbieraliśmy, a dokładnie Triple Anal Penetration. Na moje nieszczęście leciała powtórka.
Makbrajant? Do mnie?
O kurwa.
Siadajcie, Makbrajant.
Przecież siedzę.
Jakbyś nie zauważył, mamy gościa.
Książę?
Noż kurwa, Makbrajant. Mamy wyjątkowego gościa. A ty jaką kulturę tu pokazujesz? Rany, jak można z tobą wytrzymać?
Pańska żona nie narzeka. Panowie, to może jednak ja zacznę.
A tak, proszę.
Dziękuję, pułkowniku. A mianowicie zaginął mój brat bliźniak. A jak wygląda?
To brat bliźniak, więc wygląda tak samo.
Pierdolisz. Pułkownik ma rację. A więc ksiądz może trochę poużywać na jego konto. Dupeczki Woda, Broadway. Niby tak, ale brat też jest księdzem.
Przejdźmy jednak do sedna. Polecicie dziś, Makbrajant, do północnego Turkmenistanu z misją ratunkową dla księdza Andrzeja.
Dziś nie mogę.
Czemu nie możesz?
Robię bica i klatę.
No to jutro.
Jutro leci koło fortuny.
Makbrajant!
O kurwa, brak klamki. Jak w moim Zaporożcu.
No to wylądowałem jak gówno w zlewie. Toż to pasztuński dialekt. Na szczęście znam go trochę. Powiem, że przybywam w pokoju. Obudziłem się z skutu jak po ostatniej imprezie ze szwagrem.
Proszę, kto to się obudził?
Jednak lepsze to niż ból dupy.
Jestem Abdul Hermachlichachar. <laughs> Próbujesz wymówić moje nazwisko?
Nie, tylko flegma mi się zebrała. To było słabe, jak napiwek dla dziwki.
Dla kogo pracujesz?
Dla twojej starej.
A więc dobrze, sam tego chciałeś, zginiesz.
Nie sądzę. Kiedy odwróciłem twoją uwagę, wyciągnąłem nogę z buta. Po czym sięgnąłem ją za ciebie.
I co niby przez to zrobiłeś?
Spójrz na moją foot.
To zawleczka? Mój granat. Aaaa!
Toż to ksiądz Albert. Nie. To mój brat. A więc tak wyglądają bliźniaki. Zatem ksiądz Andrzej. Tak. Przybyłem księdza rescue. Chwała panu. Szybko! Jeszcze ja! Dziękuję. A co z nim? Jak ksiądz lubi puzzle, to śmiało. Wychodzimy.
Tam idziemy?
Nie możemy tam iść,
A niby dlaczego?
bo tam jest pole minowe.
A więc zrób dobrą minę do złej gry.
Czekaj, idę z tobą. Chryste Panie!
Niech ksiądz nie patrzy. Zasłużył sobie, jak moja była na rozwód. Andrzej? Co on się tam marze, jak wymiociny po parkiecie?
Ja krwawię,
Moja była jak ma okres, więcej krwawi.
ale nie mogę iść.
Mama idea. Wygodnie?
Jak na rumaku.
Jak na rumaku?
Nie pytaj lepiej.
Dotarliśmy do miejsca ewakuacji.
Jezu, idę ku tobie.
Żaden Jezus, tylko flara GT 3000. Bez okularów wypala spojówkę z kilometra. Jesteśmy uratowani.
Świetna robota, Zdzisław.
Thanks, pułkowniku.
Ale obiecaliśmy oddać księdza w całości.
Przecież jest cały.
Jaki cały kurwa mać? Przecież stracił wzrok. Rozwalił go przy samym odbycie, urywając mu nogi i jaja.
Się za bliźni. Po chuj księdzowi jaja.
Makbrajant!